Jakaś pomyłka, przepraszam, ale to chyba nastąpiła jakaś pomyłka. Ja bardzo przepraszam, ja rozumiem, że ty, Piotrze, nie jesteś nominowany, no rozumiem. <laughs> Ale dlaczego ja nie jestem nominowana, tego ja nie rozumiem. Dobry wieczór państwu. Znaczy, przepraszam, o co chodzi? Znaczy, czy co, czy czegoś mi brakuje? Znaczy nie, <laughs> chciałam państwa zapewnić, że ja akurat bieliznę osobistą to zawsze mam. No, buty zresztą też mam osobiste, bo nie lubię wypożyczać po prostu. Natomiast, proszę państwa, a no tak, no rzeczywiście jedną rzecz miałam kiedyś naciąganą, to była trójka z fizyki, ale to już było dawno temu. W związku z czym <laughs> myślę, że tutaj nie stoi nic na przeszkodzie, prawda?
Ależ absolutnie.
Tak, no więc proszę państwa, ja nie wiem, dlaczego ja nie jestem nominowana.
Aniu. Aniu.
A, że o mnie ostatnio o trzy dni już na pudelku nic nie było. <laughs> No cóż, to się da nadrobić, to po pierwsze, a po drugie rzeczywiście mam wrażenie, że coś mnie cały czas omija. No, wycieczki do Dubaju na przykład. <laughs> To prawda, nie byłam, no nie byłam, no niestety.
Aniu.
Nie rozmawiałam z panami na temat problemów Bliskiego Wschodu.
Aniusia.
No niestety.
Ania.
Że co?
No.
A, że ja jestem matka bogacka, rozumiem, że się Mercedesami tylko wożę i ja...
Też. Mhm.
I ja nic nie wiem o macierzyństwie, rozumiem, tak? Nie jestem... Nic nie wiem, nie jestem urobiona, <laughs> urobiona. No tak, ale proszę państwa, znaczy, jeżeli wy myślicie na przykład, że ja nic nie wiem, nie wiem, o pieluchach, o przewijaniu, o kupach, to państwo się bardzo mylą.
Ania.
Ja wiem. Ja wszystko wiem. Ja się nazywam Mucha.
Aniu.
Słucham.
Aniu. Aniu.
Tak.
Aniu. Twoja uroda jest...
Bez sensu.
Twoja uroda jest bez...
Nadziejna.
Twoja uroda jest bezdyskusyjna.
No, no to o co chodzi?
No w ogóle o tobie nie dyskutowali.
Aha.
Powiem szczerze.
Ale przepraszam, przepraszam najmocniej. O, o, o tym tutaj, tutaj co był, to o nim dyskutowali. No, przepraszam, pokaż się, no pokaż się, Piotrek, pokaż się.
O Adamczyku.
No proszę, no pokaż się, jaki ty jesteś piękny. No i przepraszam.
Niebieska, pomarańczowa.
I co on takiego ma, przepraszam?
Biała, niebieska.
Co ty masz takiego, przepraszam, czego ja nie mam?
No, coś mam, no.
Drobiazgi.
Niezrobione w każdym razie.
<laughs> Drobiazgi, słyszałam skądinąd. Dobrze, a Błaszczykowski na przykład, przepraszam, dlaczego jest nominowany? W czym on gra?
W Borussii Dortmund.
A nie widziałam.
No takie niemieckie, wiesz. No.
Kino.
Ciężkie kino.
Tak.
Tak, tak, tak.
Rozumiem.
Biegają chłopaki, pocą się, później schodzą do, razem do szatni i biorą razem prysznic.
A, nie widziałam.
Dobrze, to ja może jednak znowu podziękuję. Yy, chciałem podziękować jeszcze mamie.
Znaczy ja jestem na przykład przygotowana i całą przemowę mam w głowie.
To dobrze, bo nie będzie ci potrzebna.
Rozumiem.
Ja jednak podziękuję, dobrze?
Nie.
Mamie narzeczonej.
Nie, nie, to ja wam dziękuję. Dziękuję państwu, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Ale naprawdę, kiedy mi dasz doczytać?
Ale chodź, ale to się poprzytulamy.
Proszę, prosiłem cię,
Skandal.
Chodź, chodź, chodź.
żeby jedno...
Chodź, chodź, Borys. Przepraszam, dziękuję.
A, przepraszam, ja tu byłam z przewijakiem czy bez przewijaka?
Dziękuję.
No to mamy problem.